W tym domu doszło do tragedii. Tutaj mąż zabił swoją żonę, potem dzieci. I w piwnicy tutaj na dole, o tutaj właśnie, rzekomo można zaobserwować ciekawe zjawiska typu duchy i tym podobne. Tutaj znaleziono ciała pięciu osób, więc tam jest ciemno w tej chwili, trudno tam coś zobaczyć.
A tam da się wejść?
Tam się da wejść, ale nie polecam tego w danym momencie, bo może być to ryzykowne. W każdym razie tam na dole yy, znaleziono te ciała. I tam właśnie dochodzi do manifestacji różnych ciekawych zjawisk. Tak przynajmniej twierdzą osoby, które tutaj przebywały. No, dom opuszczony, jak widać. Nic specjalnego poza tym, wręcz niezbyt ciekawe miejsce.
No niezbyt, niezbyt. A to wydarzenie kiedy miało mieć miejsce?
Z tego co wiem, to było gdzieś na początku lat dziewięćdziesiątych. Tutaj w pewnym momencie ludzie naokoło zobaczyli, że nikt z tego domu nie wychodzi i trochę ich to zdziwiło, czy wręcz zaniepokoiło. No i potem doszło do odnalezienia ciał bodajże pięciu właśnie w piwnicy powieszonych. Głowa rodziny, nazwijmy to w ten sposób, najpierw zabił żonę, a potem dzieci, prawdopodobnie z powodu kłopotów finansowych. No a teraz dom jest w stanie ruiny. Jak każdy zresztą tak opuszczone miejsce.
Mhm.
Czasami przebywają tutaj różne osoby, mniej lub bardziej ciekawe. <laughs> Co widać po napisach zresztą na ścianach. Na górę też nie wiem, czy tam wchodzić lepiej.
A po, powiedz mi, skąd wiesz o tym wydarzeniu?
Yy, wiem to, bo czytałem reportaż w gazecie jakiś czas temu, ciekawy artykuł. I tam właśnie była ta historia opisana. Też było opisane, że tutaj lokalni mieszkańcy nie za bardzo chcą na ten temat się wypowiadać.
Mhm.
Z jakichś tam przyczyn. Osobiście nic tutaj nie widziałem, no mówię, tak, słyszałem tę historię, ale ile w tym prawdy jest, to już pozostawimy ludziom do oceny.
No, takich miejsc jest na pewno sporo. Jeżeli chodzi o Warszawę, mamy ich naokoło całe mnóstwo. Przy czym trzeba się orientować, trzeba znać tą historię, żeby wiedzieć, który dom jest jaki. Nie tylko domy zresztą, często same budynki opuszczone też mają taki charakter.
No w nocy to wygląda nieciekawie, zobacz. Taki dom opuszczony w lesie.
Tak, i to jest taki las, można powiedzieć, specyficzny, taki nie tylko gęsty, ale wysoki i naprawdę. I to jest ciekawe w miejscu bardzo zaludnionym w zasadzie, bo tutaj mamy niedaleko centrum Warszawy w zasadzie można powiedzieć. Tu jest, to jest ciekawa sprawa też. To jest takie miejsce dobre na wszelkiego rodzaju horrory czy tym podobne rzeczy. Można powiedzieć miejsce, które może być wszędzie, czyimś sąsiadem wręcz. Nawet możemy sobie nie zdawać z tego sprawy, że takie miejsce się znajduje. No i jak widać, droga też jest ciekawa, bardzo klimatyczna.
Okej. Idziemy dalej.